Witamy. Mamy zaszczyt zaprezentować filmik przedstawiający znane i nieznane fakty z życia codziennego naszej obecnej klasy trzeciej.
Witamy. Tak, wychodzimy i postanowiliśmy zrobić taki filmik, żeby nas ktoś zapamiętał, żeby się fajnie wspominało, że no i ogólnie posklejaliśmy różne fajne zdjęcia, ciekawe filmiki, nikogo nie będziemy obrażać.
No i też nie ma nic na celu wyśmianie nikogo.
Tak jest.
To jest zrobione tylko tak, żeby można było się troszkę pośmiać.
Nie czerpiemy z tego żadnych korzyści materialnych.
Dokładnie. Chociaż bieda panuje w kraju, więc no sprzedałoby się coś tam.
No tak, a robiliśmy to paręnaście godzin, no żeby nie powiedzieć nawet lat.
Ładnych dni, godzin, wszystkiego. Noce też nieprzespane, pracowaliśmy ciężko, no a też prąd niestety, prąd kosztuje i to bardzo dużo, więc niestety, ale wydatki są na takie coś.
A, prąd drogi, prąd drogi, prąd drogi. Tak. Ale robiło się to bardzo ciekawie. Myślę, że się może to komuś podobać.
No i ogólnie to jesteśmy takiej nadziei, że film się wam spodoba i nikt nas za te zdjęcia nie zabija lub nie znienawidzi.
Mhm. Tak, i co? I pozdrawiamy
Wszystkich Polaków.
<laughs> wszystkich uczniów, Polaków też, nauczycieli też, również.
Również pozdrawiam szczególnie naszego wychowawcę, pana Luciana.
Tak, i co tam jeszcze? No i chyba tyle słowem wstępu.
No i
Zapraszamy do oglądnięcia. Mamy nadzieję, że się spodoba. No i w sumie tyle, no nie będziemy przedłużać.
co tam jeszcze można powiedzieć takiego? No właśnie, bo to już jest późna godzina, jest godziny 19.
Tak. Tak, wszyscy wiedzą, jak my wyglądamy, także ten.
No nie ma co tutaj już więcej przedłużać.
No właśnie. No, więc
Życzymy miłego oglądania i mamy nadzieję, że się spodoba.
jak najbardziej, jak najbardziej.
Chociaż filmik nie jest jakoś taki super, ale zobaczymy wszystko.
No bo jest bardzo, bardzo super, także dziękujemy i zapraszamy.
No to zapraszam. Dziękujemy, zapraszamy was.
Nie do wiary, jak szybko płynie czas. Wczoraj mali, dziś dorosły świat. Wciąż pamiętam pierwszy szkolny dzień. Tak wyraźnie widzę to Moja szkoła jak majowy dzień, czasem słońce, czasem chwile złe. Pierwsza miłość, pierwsze smutku łzy, nigdy tego nie zapomnę. Ostatni raz z moją klasą już pożegnać czas mych przyjaciół. Dzisiaj każdy ma swój dorosły świat. Ostatni raz z moją klasą już pożegnać czas mych przyjaciół.
Posłuchałem szatana, szatana. Posłuchałem szatana, szatana. Posłuchałem szatana, szatana. Posłuchałem szatana, czarnego szatana. Podejrzane bransolety, chińskie amulety, demoniczne Pokemony, seksualne potwory, Harry Potter, Quake, Diabolo, Techno albo Metal. Wszystko to diabelskie, lecz niczego się nie bójcie.
Top model. Masz zajebistą. Jesteś sexy. Masz potential. Takie oczy. Hypnotizing. Takie piękne. Takie top. Top model. Top model. Top model.
Jaki tu spokój, na, na, na. Nic się nie dzieje, na, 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 na. Nikt się nie bawi, na, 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 na. Wszyscy się nudzą, na, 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 na. Jaki tu spokój, na, na, na. Nic się nie dzieje, na, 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 na. Nikt się nie bawi, na, na, na. Wszyscy się nudzą, na, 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 na. Jaki tu spokój, na, na, na. Nic się nie dzieje, na, na, na. Nic się nie bawi, na, na, na. Wszyscy się nudzą, na, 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 na. Jaki tu spokój, na, na, na. Nic się nie dzieje.
A czy to, co widzę na pana twarzy, to ADHD?
Dobra, jak już mówiliśmy,
Nie bierzemy żadnych korzyści z tego materialnych.
przynajmniej tak było do teraz, ponieważ skończyła nam się kawa i musieliśmy skoczyć do sklepu. Kawa, jak już mówiliśmy, że jest kryzys, to droga rzecz.
No, a tu pieniędzy niestety nie ma, bo
W tym kraju nic za darmo nie ma. Więc
jedynie co jest sprawiedliwe, to karty do telefonu. To jest jedyna sprawiedliwa rzecz.
Co ty
No bo karta do telefonu ci kosztuje na przykład 50 zł i masz te 50 zł.
Dobra, no rzeczywiście. Ale pewnie znając życie tam jest jakiś VAT czy coś innego, pewnie.
Na pewno jest takie coś.
Więc dobra, nie, no.
No. My idziemy sobie zrobić kawę, a tymczasem zapraszamy na krótkie reklamy.
Tak, bo musieliśmy sobie